Kup skina, bogaty jesteś. Kurde, ta, ja bogaty. Na co ja gram? Na Yasuo chyba. Kurde, co ja gram? Ja gram na same Irony. Ja pierdzielę, widzowie, podziemie ligowe. Oni tu jakieś inwajdy robią dzikie. Ja pierdzielę. Iron. Ku! Wow, już pieniądze, ale przewaga. Stałem, że Yasuo zrobi zero siedem do piętnastej minuty. Wiesz co, z Zedem mi będzie ciężko go zabić yy, na początku. On musiałby totalnie odjebać, żebym go tak sobie zabijał jak chcę. Też czuję, że będzie pod turetem w dziesiątej minucie. No, też mi się tak wydaje. W sumie już jest trochę. Co on, kurwa, dom buduje? Nie zabiję go. Ja pierdzielę, jestem boosted dzieciaczkiem. Kurwa! Zintowałem! O nie. Znowu wyjebałem się. Ja pierdolę. On jeszcze jest... No! Kurwa, Iron mnie wali na łeb. Nie no. A, widzę, przejebaliśmy na Irony. Mi div plus jeden. A, R-kę chciałem kliknąć. O Jezus Maria, odpalony!
You have slain an enemy.
Dobra, dostał wpierdol.
An ally has been slain. Slain an enemy.
Z nim przegram. Pa, jakie trapy ma. O kurde. O! dziewięć damage'a mu zadałem, ty! Dużo bije ten Z. Ziomy piszą na P W miłe słowa. No, uśmiecham się jak to widzę. A, a masterki w K? Dobra, wpierdalam się.
Shut down.
Nie! Kurwa! O, nie wiedziałem, że oni już tu są. My bad. Nieważne ile ce- centymetrów, tylko ważne jak się go używa.
Has been slain.
Aha, bo to o Dika chodziło, że dziewięć to wystarczająco. <laughs> Ja nawet nie skumałem. Ja jestem zacofany, jeśli chodzi o żarty widzów. Iron to dla ciebie za dużo? No. Powinna być jakaś nowa dywizja. Gdy mówisz o penisie, a ziomek myśli o grze. No to... No to nie wiem o, o kim to źle świadczy. Jeden ma gry w głowie, drugi... Drugi Dika ma w głowie. Hmm, kurde, mamy problem.
O kurde, ale trajdzik. Flesza użył. Kurde, spryciarz. Ja pierdzielę, no ten Yasuo to jest jakiś najlepszy gracz na świecie. Kurwa, no. Nie da się go zabić, to tak jakbyś muchę chciał zdjąć tak na hita. Ona zawsze zdodżuje w ostatniej chwili.
Been slain. You have slain an enemy.
Kurde, w końcu, ja pierdzielę, ty. Ale było jebanka z nim, widzem. Teraz ze streama.
You have slain an enemy.
Ciekawe, jakby to wyglądało. Podaj adres, to przyjadę przytulić od widza dla Frina. O Jezus, Zoi! Ty, ja ginę. Flash, nic nie da.
Shut down.
Nie no, rozjebali mnie, eee, botrka, dostałem slowa. Widzowie, my gramy na jakichś koksów niestety. Idzie się utrzymać z tego, co teraz robisz w internecie? Idzie, jak napierdalasz. Od zera to ciężko, ale jak ja już mam stałą widownię, widzisz, za kwiecień pięć koła przyszło, to się jakoś da. Ale w sumie bez donate'ów to giga ciężko by było. Nie ukrywam. Ale golda dostanę. Jezus Maria, pieniążki.
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. Triple kill. Shut down.
Ja muszę go kiwkować. <laughs> No dobre combo!
An enemy has been slain.
Ty! Mordekaiser R K plus Z R K. Ale my rozpierdolimy w cały świat. Ale my mamy synergię z tym Mordekaiserem. To tak jakbyś, nie wiem, zjadł kepsa, a później lody. Ja dzisiaj to zrobiłem, nie?
An ally has been slain.
Ciekawe, co mnie czeka w toalecie. Chyba jakieś objawienie. Bóg do mnie tak podejdzie, ucałuje mnie w czółko i mi powie: coś ty odjebał. Nawet ja ci nie pomogę, nie? Jak coś, to nie krzycz. Tak mi powiedział. Tak mi powie.
Rampage.
Dodge, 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 dodge'uję, bo mam challengera. Haha. Pocałunek Posejdona będzie. Kurde, każdego ziomeczku Boga <laughs> będzie.
Has destroyed a turret.
Najbardziej to chyba Hadesa, bo to, co zrobiłem, to się na wojnę nadaje.
Double kill.
Kurde, nie pamiętam tej mitologii. Ares, no widzisz. Czyli coś pojebałem jednak.
Dominating. An enemy has been slain.
Nie trafiłem Q, Sadek.
An enemy has been slain.
Ale Ezio trafił Q, dobrze. O lol, dostałem.
Opłaca się grać tą nową gierkę od Riotu? Powiem ci, że jest fajna, ale myślę, że za droga. Dla większości osób, ale jest fajna. Przeszedłeś już ją? Jeszcze nie. Dobrze, że mnie uderzyła. Z Autosa. Ale o, Zoe ma tak... <laughs> Ona ma takie itemy pojebane. A mnie prawie zabiła. Dla początkującego Zeda ten build co grasz jest git? Tak. Znaczy zamiast Prowlera możesz yy, Eclipse... O kurde, czekaj.
Legendary. Double kill.
E, zamiast Prowlera możesz kupić... Tu. To możesz, Eclipse'a. To będzie lepsze dla początkującego.
Wiecie. pięć złotych. Co sądzisz o Aatroxie na chwilę obecną? Nadaje się do wbijania dywizji? Jest w dobrym miejscu?
Eee...
Zyzbas.
Kurde. Ciężko mi powiedzieć o Aatroxie. Teoretycznie każdy champion jest dobry do wbijania dywizji. Zależy o jakiej dywizji mówisz w sumie. No w niskiej dywizji to ta Aatrox będzie w miarę git, tylko jest trochę trudny. Czemu Hydra jak już nie daje Omnivampa? Yy, daje las tego, las lifesteala. I też jest przydatny i kurde, no widziałeś przed chwilą ten damage jaki był zajebisty. Bez Hydry to bym nie zabił ich wszystkich.
Shut down.
Nie trafiłem z Q.
An enemy has been slain. Legendary.
Kurde, blue mi się przyda.
Double kill.
Co jest? Gdzie jestem? Telefon mi dzwoni. Mm-mm. Hej skarbie, streamka mam.
An ally has been slain.
Co? Okej. Okay. Pa, kocham cię. Dobra, dziewczyna przyjechała do domu, bardzo dobrze. Dobrze, że wróciła bezpiecznie.
Team has destroyed a turret. Legendary. Double kill. Triple kill. Quadra kill.
Okej. No, ja już jestem zbyt nafidowany, żeby mnie zabili. Podczas pracy nie można rozmawiać. <laughs> Sorry widzowie. O, widzisz, to jest Zed z Blue. Uwielbiam Zeda jak ma Blue. Co jest? siedem <laughs> leveli przewagi nam idzie. Ale mam przypomniałem pająka bardzo gruby i owłosiony i nie zabiłem, tylko uciekł za szafę i teraz się boję i spać. Co zrobić? No, musisz dom spalić, no co możesz innego zrobić?
Legendary. Killing spree. Triple kill.
Mm. G G. Nie wiem, czy napisałem, bo nie widzę czatu.